Witam wszystkich w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj opiszę Wam platkę, czyli zmiennika plamistego. Więc zaczynamy go opisywać. Zmiennik plamisty występuje w różnych odmianach barwnych. Są różne czarne, czarno-białe, czarno-żółte, żółto-niebieskie. Są też miki odmiany z taką jakby myszką Miki na końcu ogona. Dorastają do około 6 cm. Są to rybki towarzyskie. Minimalne dla nich akwarium to 60 cm na 30 na 30. Temperatura to tak około od 24 do 28. Samiczki i samce możemy poznać po tym, samiczkę po tym, że jest troszkę wyższa niż samiec i są samiczki też trochę większe. Akurat u mnie w akwarium można zaobserwować trochę odwrotną zmianę, ponieważ tutaj mamy samca, to jest samiec i on jest większy od wszystkich samiczek i ogon też ma większy, ale to głównie się sprawdza po gonopodium. Gonopodium to coś, co samce mają zamiast, mają to przekształconą płetwę odbytową, jest przekształcona w gonopodium. To umożliwia im zapłodnienie. Co jeszcze mogę powiedzieć? Mogę powiedzieć to, że samiczka przy wykocie może mieć aż do 80 młodych. Dorastają do 6 cm długości ciała. Zamieszkują północny Meksyk. Są to rybki wszystkożerne. Mogą mieć wszystko, dosłownie wszystko. Dobrze jest też się zaopatrzyć w jakieś roślinki, takie drobnolistne i jakieś tanie, to wtedy platki sobie mogą obgryzać je i mają urozmaiconą dietę. Oczywiście wszystkim można karmić mrożony, żywy pokarm też wchodzi w grę. Jak widzicie, platki są też bardzo towarzyskie dla młodych ryb. Nic im nie robią, nie zwracają na nie uwagi. No więc opisałem Wam platkę. Myślę, że Wam się film spodobał i że wrócicie do mnie jeszcze na kanał. Zapraszam do zostawienia subskrypcji i załapkowania filmu. To cześć.